Cicho, cicho. Dobra, witam wszystkich w e, trzecim, czy tam czwartym odcinku. E, e, gramy w Minecraft. E, tak, e, no więc e, nie gram już na tym, e, na singlu, tylko na serwerze. Mieliśmy grać z kolegami, ale coś się popieprzyło. Jak ktoś będzie wiedział, co zrobić, piszcie. E, no więc tak, e, znaczy no z kolegą, nie kolega. E, dobra, pierwsze co wam pokażę to mój nowy projekt podwójnego... E, Dobrze mówię, piętrowego, o, łóżka. No, widzicie? No, takie. Eee, dobra. E, Gram już od dzisiaj. <grywa> e, a, no tak. E, ze mną siedzi e, Fifi czub, którego e, dałem, e, czekajcie, to było w Pozdro Dla, w moich e, ten, mm, mm, no, ee, Minecraft, no, no, chodzi o to serię z dynamitem. Przywitaj się. Cześć, ma. No, w każdym razie, ee, dzisiaj będę, nie wiem, najpierw Wam pokażę, jak straciłem większość kół. No tak, na początek. No i mniej więcej wiem co będę robił. Yy, jak będzie działać serwer, to będziemy nagrywać na serwerze. Jak nie będzie działać, to będziemy nagrywać... Yy, Troszkę to ja będę nagrywał na singlu, jak buduję albo walczę z potworami. Masowa rzeź. Na przykład wezmę yy, na, w komendach yy, spawn, zombie i nie wiem, 100 i będzie taka rzeź. Ale do lagi. Nie będą lagi. Ja miałem tak, były lagi na 200, ale. Dobra, teraz, y, czekajcie, ja mam tu many item złączone, bo y, wgrałem je i ten potrzebuję na chwilę y, cobblestone'a, bo żeby nie wpaść do lawy, a, woda się przyda, gdy miał wpaść do tej lawy, dobra, mam, y, no i tutaj straciłem większość większości kół, kopię, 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 a tu lawa, tak jak w każdym przypadku. Dobra Tu jest 300 Mam pomysł O lapis żeby na mnie lawa nie zleciała Chodź Weź mnie nie znerwię yy, Dobra, kopiemy dalej, ja trochę pokopię Jak znajdę jeszcze jedno złoże albo coś, to wracam y, ten, y, do domu Znaczy na górę coś się porobi. Hmm, tyle, że będzie ciężko, bo te zielone kutasy latają po dworzu No i nie będzie co robić zbytnio Chyba na singla się przerzucę i coś się porobi Z tym, że na nowym świecie, bo musiałem retegocić re Minecrafta Coś mi się z nim zwaliło to jakbyś Nie no weź, bo przestanie coś mówić E, tak, słyszeliście, on nie bez powodu ma w niku czub. E, no w każdym razie, kopiemy, kopiemy, coś tu nie ma niczego. E, a tu? No i wągiel. Moment, no, może to coś jeszcze będzie? Jakby coś miało być, to może by było... Nie wiem, diament jakby... Chociaż trzy diamenty by... nie. Trzy. Cztery diamenty i by było świetnie. Może pięć, co? Nie, cztery by wystarczyły zdecydowanie. Chociaż pięć by się przydało, ale cztery by zdecydowanie wystarczyły. Zrobił miecz, kilof. No jak? 3 diamenty na kilof i, i... 2 diamenty na A jo, no tak, no to pięć. No, pomyliłem się. No w każdym razie... A, dziękuję. Yy, dobra, jestem z powrotem Zostało nam, nie wiem, 5... 4-5 minut yy, Więc trzeba coś szybko porobić yy, yy, Wrócę do domu, zro znaczy zrobię cięcie, wrócę na górę i nie wiem, pójdziemy jebać Creepery No weźcie tak No weź! To. Tak jak powiedziałem, dlatego mam yy, w niku czub są powody, nie tak dla jaj, żeby było... że fajnie, tylko czup, nie? No ale z kimś fajnie się nagrywa, jak się z kimś gada. No w każdym razie yy, Dobra, ja robię cięcie i wraz... Dobra, jestem z powrotem. Właśnie się dowiedziałem, że... Yy, czup gwałcił mi <śleszy> Jakiś komentarz. <śleszy> Jak się pierdol! <noise> Słyszeliście, żartował <noise> Albo go coś pierdoliło, nie wiem No dobra, sorry za takie klienci i tak dalej, ale Za vulgarne słowa Nie no, no i trochę nas powaliło Dobra, czekajcie, zrobię... No, Mówiłem jelp skojarzeń! Eee. <noise> <noise> Wybaczcie za niego, nie? Nic nie poradzę Czekajcie, schowam całe EKU. Żeby było fajnie, na koniec filmiku wezmę, wezmę e, diamentową e, tą zbroję e, czekajcie, e, e, no Nie działa No niestety e, Założę ten, e, full mieczy Diamentowych Nie, w zasadzie to jeden diamentowy miecz powinien wystarczyć I łuk No łuk też się przyda w zasadzie I może złote jabłka Od chuja e, dobra, jeden miecz Dobra. Może kilka jabłek złotych. Dobra, to musi wystarczyć. A jabłuszka mi nie potrzeba... Ale cały HP leczą, nie? No. A no to się przydadzą. No właśnie. To jest noc, idealnie. Masz zwykłe jabłuszka, ale to może znać złota To będzie 6. No wystarczy, tak? Dobra. Aaaa! a, a, Aaaa! Aaaa! Dawaj! Aaaa! Widzicie jak mał ciczy <tulity> co? Nie wiem. <tulity> Dobra, jedziemy z tym koksem. Cicho. No ja czemu tu teraz nikogo nie ma? Przed chwilą było ich tutaj, że wąby nie zliczył! A, no tak. <tulity> A setka tu była! No ty to omiem liczyć! Od tyłu chyba! No wiesz, powiedzieć 1-0-0 to każdy umie. A ja? A! Zielony kutas! Jedną. Ale przynajmniej zbroję jakoś trzyma. Radisz mnie! <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem. A! Gimpenisie! się! To jest kusza? Nie, to jest łuk. Wygląda jak kusza. No, doku coś. Bo doku, doku, czy tam jak Mnucha jak Mówiła to się... ja tak zimno Doku, dokowi, czy jak czy jak ktoś tam wymawia... Uh! Kurwa! Wyjebał cię zapisać. pisarz. Aaaaaah! Włuchatę! Czy one mają ucha chyba? Albo ajma. E, Dobra, jedziemy. Dlatego mam czerwone oczy. Cicho, czy wy to widzicie? Nie, nie widzę tego. Plaga! Aaaaaah! Wow, Ej, czy to jest szkielet? Tak. A. Ale plaga, jeden zombie! No, aaa, ale są to szkielety. Cicho. Czy ja słyszałem Creepera? Nie, nie słyszałem. Oż, kurwa. Dobra, i tak powalczymy jeszcze chwilę. Yy, tylko czy już mi się czas skończył? Yy. Och, kurde. Sprawdzałaś o yy. 12? Czyli już mi się zupełnie skończył. I jest 23. No. No to będzie trzeba coś zrobić. Nie wiem, jakieś cięcie czy coś. No coś zrobię, nie wiem, w partach wrzucę... Yy. Poczekaj. Zaraz, o, się zabiję go. Zaraz obliczę. Dwie godziny później. No, on jeszcze nie może obliczyć, nie? Dobra, ja wracam do domu, bo to już będzie koniec odcinka. No więc tak, subskrybujcie, czy w, w, w złej kolejnej, Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Ja Saraz za ściągnięć od J znowu. O kurwa. A! Zielony penis mnie znowu goni! Co? Znowu zielony penis mnie goni. O! Mówiłem, kurwa! Zanisz mnie! A! Aaaaa! Kolejny! Co już że piszcie jak mała dziewczynka, ale no... On jest w końcu mała Ej, ty zaraz w buta dostaniesz! No w każdym razie taka seria... Ta y... Seria będzie radosna. No. Na pewno będą chwile śmiechu, chwile płaczu ze śmiechu i chwile, y, ten, y, współczucia ze śmiechu. Z głupoty w zasadzie. Bo ja tu siedzę. No właśnie, no dobra. Y, na razie.